Cześć i dzień dobry. Ja się nazywam Robert Maciąg i zapraszam Was dzisiaj na szachulcową wycieczkę po Górach Kaczawskich. Dzisiejszy warsztat, który nazwaliśmy sobie Szachulcowe Lowe, mówi o tym, czym są dokładnie domy o takiej właśnie konstrukcji i czym się różni dom szachulcowy od domu, który popularnie w Polsce nazywa się murem pruskim. Z zewnątrz, jak zauważycie, nie różni się niczym. Mamy konstrukcję zrębową. Na ogół jest czarna, dlatego że kiedyś tradycyjnie była impregnowana dziegciem, ok? I wypełniona ta przestrzeń pomiędzy jednym a drugim, otynkowana, pomalowana na biało i z zewnątrz nikt dokładnie nie jest w stanie zauważyć, czy w środku jest szachulec, czyli drewniane szczebelki, słoma, glina i co tam kto miał miękkiego, na przykład resztki lnu, czy też ceglany mur. Tego nie da się zauważyć, dopóki ściana jest czarno-biała. Okay? Pewnie zastanawiacie się, podróżując po Dolnym Śląsku, gdzie tych domów jest dość dużo, w okolicach Wrocławia jest mniej, ale kiedy wjedziecie w góry kaczawskie, jest ich coraz bardziej, potem coraz więcej, potem pojedziecie na zachód, Dolina Bobru i jeszcze bardziej w stronę Bogatyni, tych domów jest coraz więcej. One wszystkie są zrujnowane i niektórzy z Was pewnie zastanawiają się, dlaczego tak jest. Powodów jest kilka. Dlaczego te domy są takie zrujnowane? Jednym z najważniejszych elementów tego wszystkiego jest to, że ten dom, albo inaczej, takie domy przestano budować jakieś sto pięćdziesiąt lat temu. Co się takiego wydarzyło sto pięćdziesiąt lat temu? Trochę czuję się jak Wołoszański w telewizji w tym momencie. Stało się to, że pomiędzy Prusami a Francją wybuchła wojna. Francuzi ją wypowiedzieli, przegrali, musieli zapłacić dość duże reparacje. I nagle ludzie tutaj na tym terenie stali się na tyle bogaci, że nie musieli już budować domów z drewna. To była tania konstrukcja. Bardzo często to akurat mamy stodołę, więc ona cała jest e, zrobiona z takiej konstrukcji szachulcowej. Domy bardzo często na dole. Zobaczycie jeszcze, dlaczego są wymurowane. A to dlatego, że na dole było gospodarstwo, mam na myśli krowy, obora i ta cała reszta, więc dziwne, żeby zwierzęta, gnojowica i to wszystko, co mokre, mieściło się w takiej konstrukcji, dawno by zgniła. Dbanie o domy o takiej konstrukcji wcale nie jest ani łatwe, ani tanie.
I musicie wiedzieć, że są takie miejsca w Europie Zachodniej, gdzie ludzie, którzy decydują się na zakup takiego domu, muszą być naprawdę bogaci. Choćby dlatego, że te wszystkie belki, które z czasem muszą wymienić, muszą być stare i oryginalne. Szukają starych domów, rozbierają, nie mogą sobie kupić nowego, nowej belki. Jak widzicie na przykładzie tego domu, prawdziwy szachulec to to, co na górze. Belki, sztachety, jakieś patyki, kawałki gliny zmieszanej z tym, co akurat takimi roślinnymi resztkami, które akurat w domu były, czyli na przykład lnem, sianem, szmatami. No więc w okolicach tysiąc osiemset siedemdziesiątego i dalej roku przestano budować takie domy. Tutaj na Dolnym Śląsku, e, głównie w Górach Kaczawskich i okolicy, ludzie nagle zaczęli budować tak zwaną zagrodę sudecką, którą pewnie wiecie, dwa budynki, trzy, porządnie murowane, dlatego na portalach nad drzwiami zauważycie tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć i tak dalej. Bo nagle dzięki tym reparacjom, w których Francuzi musieli zapłacić Prusom, ludzie tutaj mieli więcej pieniędzy. Więc tak jak mówiłem, głównym powodem, dla którego te domy wyglądają dzisiaj tak, a nie wyglądają, czyli są w ruinie, to jest to, że one mają przynajmniej sto pięćdziesiąt lat. Drugi powód jest już czysto powojenny, mam na myśli drugą wojnę światową. W takich domach zamieszkali przypadkowi ludzie, którzy przyjechali ze wschodu, nawet z dalekiego, jak na Polskę, na drugą Rzeczpospolitą, czyli z Ukrainy, nie znali takich domów. I też musicie wiedzieć, że bardzo często w takich gospodarstwach mieszkały dwie, czasami obce zupełnie rodziny. Drugim powodem jest historia powojenna, czyli lata czterdzieste, kiedy tutaj przyjechali ludzie z centralnej Polski, z Podkarpacia i bardzo dużo ludzi z dzisiejszej Ukrainy, głównie z województwa Terespolskiego, Buczacz, Zaleszczyki i tamte okolice. I bardzo często w takich dość dużych gospodarstwach, które nagle dla tamtych ludzi były bardzo nowoczesne, yy, nagle te gospodarstwa były na tyle duże, że bardzo często w takich miejscach mieszkały dwie obce rodziny. Jeżeli one nie doporozumiały się, nie dogadały się, jak dbać o takie domy, to wszystko niszczało. Niszczało też dlatego, że nikt nie znał takich technologii, jak to naprawiać, jak to impregnować. To była zupełnie nieznana, nieznana technologia, zwłaszcza ta glina. To jest słabe, to trzeba impregnować, to trzeba dbać o to cały czas. Niektóre domy szachulcowe, jak ten w Kawicach, były potem otynkowane. I dopiero dziś, kiedy tynk odpada, albo kiedy się przebarwia, w ogóle widać, że pod spodem jest konstrukcja ryglowa z desek, z belek.
Tutaj proszę macie glinę, deski, czyli prawdziwy szachulec, nie to co na dole, czyli cegły, czy tutaj cegły, ale to co na górze. Proszę bardzo, doskonale widać tutaj konstrukcję ryglową. Z tej strony jeszcze raz widać i jeszcze lepiej, jak konstrukcja ryglowa tego domu szachulcowego została otynkowana i dziś w dwa tysiące dwudziestym roku ten tynk już odpada albo się najzwyczajniej, tak jak tutaj, przebarwia i wychodzi ta oryginalna drewniano-gliniano-słomiana konstrukcja na zewnątrz. A trzeci powód jest już taki zupełnie nowoczesny. W takich domach mieszkają, mówiąc po prostu, na ogół bardzo starzy ludzie. Młodzi ludzie, pokolenie moich rodziców wyjechało często do miasta, zostawiając tutaj swoich rodziców. Kolejni młodzi ludzie, czyli moje pokolenie i jeszcze mi młodsi, budują nowe domy. Dziś mało kto wie, jak to remontować. Idziemy więc do takiego domu ryglowego. Słuchajcie, tu jest remont. Czym różni się szachulec od domu ryglowego wypełnionego cegłą, popularnie zwanym murem pruskim? Jesteśmy gościnnie w jednym z takich odremontowanych domów, który za chwilę pokażę Wam, jak wygląda z zewnątrz. Remont takiego domu jest bardzo trudną sprawą, choćby dlatego, że tak jak mówiłem, to są stare domy. Prawie wszystko trzeba robić na zamówienie. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Oryginalnie to było wszystko otwarte. Teraz przykryte jest już tak nowocześnie płytami gipsowymi. Tutaj mamy wciąż oryginalne belki i mieszkanie w takim domu wymaga ciągłego remontu. Dlatego, że ten dom, jak mówią właściciele, cały czas pracuje. Tu macie komin. Do góry, do góry, do góry, do komina. Jedyne okno, tak naprawdę nie jest to okno przecież dachowe dla ozdoby, ale lufcik. I zejdziemy sobie teraz na dół. I tak jak widzicie, jest to dość niski dom. Ja mam metr siedemdziesiąt wzrostu i normalnie nie sięgam sufitu, a tutaj proszę bardzo. I znów okno małe, bardzo grube ściany, gdyż jesteśmy w tej części murowanej, nie w tej szachulcowej, ale w tej murowanej. Na parterze około sześćdziesiąt centymetrów grubej ściany i dlatego tu mniej więcej przez cały rok zachowuje się mniej więcej ta sama temperatura. Coś pomiędzy piętnaście a szesnaście stopni. Tak samo latem i tak samo zimą. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w Górach Kaczawskich. Cześć!